arhn.eu.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w rozpakowaniu paczki, która przyszła dzisiaj do mnie z Japonii. Jest to nasz długo oczekiwany Famicom. Czekaliśmy na niego prawie miesiąc, ale warto było, mam nadzieję. Troszeczkę oszukałem, musiałem go otworzyć przy kurierze, żeby sprawdzić, czy zawartość jest w jednym kawałku. Mimo wszystko paczka szła aż z Japonii, więc gdyby coś było nie tak, to proces reklamacji byłby koszmarnie trudny. W każdym razie, przede wszystkim dziękuję serdecznie wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, żeby ten Famicom trafił w moje ręce. Większość środków na jego zbiórkę ufundowała w zasadzie społeczność arhn.eu w trakcie live streamów. Famicom ten trafi nie tylko do naszego muzeum na arhn.eu, ale również pomoże stworzyć kolejną serię Time Warp na kanale arhn.eu, która dotyczyła będzie stacjonarnego sprzętu Nintendo. Bez Famicoma nie dałoby się to zrobić i dzięki wam jest to teraz możliwe. Naprawdę bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo łatwo kupić w internecie Famicoma, ale bardzo trudno znaleźć Famicoma, który będzie się nadawał do prezentacji. Famicomy, które są na eBayu bardzo tanie, zazwyczaj są cholernie pożółkłe, do tego stopnia, że w zasadzie nie nadają się do ekspozycji w żaden sposób. I nawet jeżeli uda się je wyczyścić, to istnieje bardzo duże ryzyko uszkodzenia naklejek, które są na tym Famicomie bardzo ważne. Mnie udało się, mam nadzieję, znaleźć Famicoma, który nie tylko prezentuje się fajnie wizualnie, ale również jest sprawny w sposób elektroniczny, czyli będzie działać. Pudełko jest w bardzo dobrym stanie, co również jest bardzo rzadkie. No i przede wszystkim jest to kompletny zestaw ze wszystkimi elementami, a także bonusowo do zestawu dołączono gry, więc naprawdę nie ma na co narzekać. Miałem cholerne szczęście z tym pudełkiem, bo nawet z jakiegoś powodu celnicy się nie przyczepili i wyjątkowo nie dodali żadnych opłat celnych na granicy. Martwiłem się, że to kolejne kilkaset złotych będzie kosztować, ale okazało się, że nie. Więc mamy tutaj na kartridżu w bardzo dobrym stanie Super Mario Bros. W wersji na Famicoma. Mamy F1 Race w wersji na Famicoma oczywiście. Tutaj widzę, że z instrukcją obsługi nawet, chociaż bez pudełka. Mamy Warpmana od Namco, który jest sequelem do gry automatowej. Ta gra nigdy nie wyszła poza Japonią, chyba że na Pegasusie, jeśli liczymy Pegasusa. Jest też ciekawa z tym, że ma naklejkę na górze. Większość gier famicomowych tych naklejek nie ma, co jest bardzo frustrujące, bo ciężko potem szukać odpowiednich gier na półce. Mamy klasycznego nintendowskiego golfa.
Potem udawano, że on jest z Mario. Tutaj za bardzo tego Mario nie widać na tym golfie. Mamy też instrukcję, wszystko fajnie. Jak na gratisy, naprawdę super. O, jeszcze jeden papierek w środku. Co? Dwie instrukcje? To jest pewnie jakiś... A, to jest pewnie zepsute, co? Nie. Czemu to jest strona 3? Pogubiłem się. Tu chyba brakuje okładki do tego drugiego papierka. No w każdym razie mamy darmowego golfa od Nintendo, w dodatku w pudełku. Lubię takie komplety, nawet jeżeli samo pudełko jest w dość przeciętnym stanie. No i mamy to danie główne Famicoma. Do pełni szczęścia, czyli do pełnej gotowości do przygotowania materiału na temat Famicoma, brakuje mi jeszcze Famicom Disk System. Na to również uzbieraliśmy odpowiednie środki, ale na razie trwa ten trudny proces poszukiwania takiego dysk systemu, żeby po pierwsze nie kosztował nie wiadomo ile pieniędzy, a po drugie był w pełni sprawny, no a po trzecie również wyglądał dobrze wizualnie. Była taka aukcja, niestety spóźniłem się na nią, nie udało nam się zgromadzić kasy, zanim się skończyła. Teraz czekam na kolejne. Myślę, że jest to kwestia paru dni i uda mi się wreszcie odpowiedniego kandydata znaleźć. Wyjmijmy wreszcie tego Famicoma. Proszę bardzo, pudełko w całkiem dobrym stanie. Starałem się w miarę kompletny zestaw dobrać. Niestety uszkodziło się trochę w transporcie, delikatnie się wgniotło. Na oryginalnej grafice widać było nie tylko to drobne uszkodzenie z boku, karton się wgniótł, no szło to z Japonii, pół świata jakby nie było. Więc stan samego kartonu nie jest idealny, ale mimo wszystko jest bardzo dobry, zdecydowanie wystarczający do prezentacji w materiale wideo. No i mamy pod spodem sam sprzęt. Od czego by tu zacząć? Mamy pudełko ze Sky Destroyerem, to nie jest gra z zestawu do Famicoma, prawdopodobnie została tu włożona po to, żeby się pudełko nie uszkodziło. Bardzo ładny zestaw po raz kolejny, kompletny, pudełkowy, z samą grą, jak widzicie. Sky Destroyer. Więc mamy i cartridge, i instrukcję obsługi. Bardzo ładny bonus. W sumie dostaliśmy do naszej konsoli 5 gier. W zasadzie wystarczyło na długą, nudną zimę. Jeszcze Mario jak jest w zestawie, to już w ogóle. No i mamy Famicoma. Tu jest Switch RF. Taki bardzo prymitywny z tamtych czasów. To mi do niczego nie będzie potrzebne. No ale jest. Oryginalny, nawet nintendowski Switch. Sfokusuj się.
To służyło kiedyś do zmiany sygnału w telewizorze. Bardzo dziwaczna, skomplikowana zabawka, która u mnie i tak nigdy nie działała. Zawsze obraz strasznie śnieżył. Zasilacz wielki. Pod żadnym pozorem nie należy go podłączać w Europie. Jest to zasilacz 100-woltowy. Jeżeli podłączymy go tutaj, to się konsola swajczy. Potrzebny jest specjalny transformator, żeby Famicom japoński zadziałał w Europie, więc ostrzeżenie dla wszystkich graczy, którzy zastanawiają się nad importem. No i jest sam główny obiekt, czyli Famicom. Naprawdę w fenomenalnym stanie. <laughs> Zaskakująco, to nawet naklejki na nim są delikatnie bardziej pożółknięte niż sama konsola. To jest naprawdę rzadkość, żeby trafić na Famicoma w dzisiejszych czasach w niskiej cenie, w takim stanie. Kartridżownik piękny, nienaruszony. Zamkniemy go. Kontrolery delikatnie zużyte, ale zdecydowanie wystarczające do prezentacji. Podobnie kontroler drugi, trochę bardziej interesujący z uwagi na wbudowany mikrofon. Również w bardzo dobrym stanie. Jeszcze z odpowiednim światłem nawet będzie się dało trochę zamaskować te niedoskonałości. Z tyłu oczywiście. Duży minus Famicoma to jest oczywiście to, że ma tylko wyjście antenowe. Da się zrobić specjalnego moda. Ja się nad tym zastanowię, ale dopiero po nagraniu wszystkich materiałów. Chciałbym, żeby Famicom wyglądał na filmie tak jak powinien, czyli w swoim naturalnym stanie. Naprawdę cudo, cudo, port rozszerzeń. Wszystko wygląda tak jak należy. Jestem niesamowicie zadowolony z tego zakupu. No i na samym dnie mamy nawet oryginalne instrukcje do niego. Po japońsku, bo jak żeby inaczej. Wszystko ładnie, dokładnie wyjaśnione. Powiem wam, jestem w niebo wzięty, kochani. To jest niesamowite, naprawdę. Dzięki wam jedno z moich marzeń z dzieciństwa się spełniło i obiecuję dostarczyć możliwie najlepszy materiał, na jaki mi pozwolą moje ograniczone zdolności. W każdym razie piękny zestaw. Famicom zdecydowanie zakup udany. Cieszę się, że dostałem to, co pokazano mi na aukcji. Nikt nie próbował mnie na szczęście oszukać. Gry dodatkowe też bardzo fajne, bardzo fajnie je będzie pokazać w materiałach. W ogóle cieszę się, bo mam bardzo mało gier na Famicoma, więc gry famicomowe, szczególnie w pudełkach, to już w ogóle masakra, super.
Cieszę się bardzo, w ogóle brak mi słów z tego wszystkiego. Jestem napełniony teraz adrenaliną. Niesamowita sprawa. Family Computer Famicom dołącza do kolekcji. Wkrótce pojawi się na materiałach arhn.eu. Przy odrobinie szczęścia będzie to jeszcze we wrześniu. No to wszystko zależy od tego dysk systemu, kiedy uda się go tutaj dostarczyć. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że dobrze zainwestowałem powierzoną mi gotówkę. I cóż, no biorę się do pracy w takim razie. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.